Witajcie! Dziś ponownie będę gotował w Park Hotelu. Hotel znajduje się na granicy bydgoskiego Wilczaka i Okola, blisko kanału Bydgoskiego. To miejsce na idealną przechadzkę z bardzo ciekawą historią, o której dowiecie się później. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak przygotować ziemniaki nadziewane twarożkiem ze szczypiorkiem oraz w takim gulaszu z fasolą i roladą boczkową. Zaczynamy! Potrzebuję dobrej jakości twaróg, najlepiej pełnotłusty. Odrobina dobrego mleka lub śmietany. Sól, czarny pieprz. Całość dokładnie wymieszam. Jeszcze troszeczkę mleczka. Chciałbym, aby mój twaróg był kremowy. Czas na szczypiorek. Dosyć sporo drobno pokrojonego wrzucę do twarogu. Wcześniej ugotowałem ziemniaki. Przetarłem przez praskę, dodałem świeży czosnek oraz sól. Potrzebuję ring, czyli taki pierścień, w którym umieszczę ugotowane ziemniaki. Docisnę ziemniaki do ścianek, tak żeby w środku pozostało miejsce na twaróg. Do środka włożę przygotowany twaróg. I tak nadziane ziemniaki twarogiem przykryję cienką warstwą ziemniaczków. Posypię odrobiną tartego sera. Wyciągnę ring bardzo delikatnie. Całość posypię odrobiną bułki tartej. Kawałek masełka na górę. Gałązka tymianku. I tak przygotowane ziemniaki włożę do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni i będę piekł na złoty kolor. Czas na roladę dobrodzieja. Pokroję w taką większą kostkę. Oczywiście zaczynamy od plastra. Raz, dwa, trzy.
I tak pokrojoną kostkę wrzucę na patelnię. W międzyczasie pokroję cebulkę na cztery części. Chciałbym, aby były takie duże kawałki w moim daniu. I od razu dorzucę do boczku łyżeczka masła i całość chwilę posmażę. Boczku nie wysmażam zbyt mocno. Chciałbym, aby miał swój kształt, ale mimo wszystko ten lekko brązowy kolor. Dorzucę jeszcze łyżeczkę masła i od razu dodam łyżkę koncentratu pomidorowego. Masło po to, aby koncentrat utrzymał swój ładny, czerwony kolor. Łyżka musztardy. Dla smaku oczywiście. Gałązka tymianku. Lekko podgotowana fasola. Oczywiście możecie wybrać swoją ulubioną. Suszony liść pietruszki. Majeranek. Cała masa przypraw. Ziele angielskie. I liść laurowy. Wszystko od cykorii. Całość podleję wodą. Będę dusił bardzo powoli. Chciałbym, aby mój boczek z prosiaczka się nie rozpadł, ale mimo wszystko dał troszeczkę smaku właśnie sosu, który powstanie. Mój boczek z fasolą chwilę się jeszcze musi podusić, więc myślę, że to jest czas, aby się przejść po kolu. O kanale bydgoskim opowiadałem Wam w odcinkach o Fojutowie. W Bydgoszczy przy trzecim liceum mieści się Muzeum Kanału Bydgoskiego. W nim o kanale wiedzą naprawdę wszystko.
Wykonany w tysiąc siedemset siedemdziesiątym czwartym roku Kanał Bydgoski pochłonął dwa i pół tysiąca istnień ludzkich. To przy budowie kanału Bydgoskiego życie stracili przybywający do Bydgoszczy pracownicy, ale powstał niezwykły cud techniki osiemnastego wieku. Kanał Bydgoski budowano zaledwie półtora roku. Jest bardzo ważnym zabytkiem hydrotechniki, nie tylko dla miasta Bydgoszczy, ale dla regionu. To on doprowadził do rozwoju Bydgoszczy w osiemnastym, dziewiętnastym i dwudziestym wieku. Z miejsca stał się bardzo ważną arterią, zarówno dla coraz to ważniejszej gospodarki, coraz to prężniej rozwijającego się przemysłu, jak i dla mieszkańców samego miasta, ponieważ Kanał Bydgoski oprócz swoich walorów niezwykłych przemysłowych, gospodarczych, posiadał również niezwykłe walory związane z rekreacją i wypoczynkiem. Warto powiedzieć o tym, że powstały również pod koniec osiemnastego wieku niezwykłe śluzy, które możemy zobaczyć chociażby tutaj na makietach. Śluzy, które zostały wybudowane z cegły palonej, a co za tym idzie, są one pierwsze w tej części Europy wybudowane właśnie z tego budulca.
Zapieczone ziemniaczki gorące już położyłem na talerz. Boczek jest taki, jaki chciałem. Idealnie. Fasola nie rozpadła się, sos zgęstniał. Boczek dobrodzieja ma swój właściwy kształt. Cóż, połączę to z moimi ziemniakami. Boczek ląduje na patelni razem z fasolą i cebulką. Kilka ulubionych dekoracji. Niech to danie wygląda ładnie. Możemy dodać krem z musztardy lub po prostu chrzan. Szczypiorek na górę. I takie znane danie, troszeczkę w innej odsłonie, ale czuję się naprawdę kulinarnie w Bydgoszczy. Smacznego! O skali znaczenia Bydgoszczy jako miasta żeglugowego może stanowić fakt, że na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku blisko trzy tysiące flisaków pracowało dla największego armatora Lloyda Bydgoskiego. W późniejszych latach Kanał Bydgoski uważany był za najsprawniejszą drogę wodną w drugiej Rzeczypospolitej. Jego znaczenie spadło po drugiej wojnie światowej. Dziś przepustowość kanału jest wykorzystywana w niewielkiej jego części. Za to pięknie wpisuje się w krajobraz Bydgoszczy. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję. Do zobaczenia.